Witajcie! W dzisiejszej rozgrywce zabiorę Was na przechadzkę po bajdockich straganach. W tym pięknym kraju zwanym Bajdocją mieszkają bajdoci, a przewodzi im wielki bajarz. Zgodził się, abyśmy zwiedzili jego królestwo, a może przy okazji dowiemy się czegoś nowego. Zobaczmy, co ukrył pierwszy kryształ. Agnieszko, proszę, pomóż mi go otworzyć. Rozmaryn. Jego nazwa pochodzi od łacińskich słów rosmaris, co znaczy powiew świeżego morza. To kojarzy mi się z moim królestwem, Abecją. Tam jednak nic nie pachnie rozmarynem. Odrobina rozmarynu na pewno przyda się profesorowi Kleksowi. Poprawi to jego pamięć oraz koncentrację. Agnieszko, Agnieszko, poszukajmy kolejnego kryształu. Zobaczmy. Tymianek! O tymianku śpiewał profesor Kleks, kiedy dotarł na przylądek aptekarski. Jest znakomitą przyprawą, ale również rośliną stosowaną w lecznictwie. Znakomicie sprawdza się przy leczeniu kaszlu, chorób gardła czy trądziku. Agnieszko, na naszej drodze pojawił się kolejny kryształ wiedzy. Jak myślisz, jaką ciekawostkę odkryjemy tym razem? Cynamon to nic innego jak zmielona kora cynamonowca. Oprócz zastosowania w kuchni, kto z nas nie lubi jabłek z cynamonem? Ta pyszna przyprawa działa również przeciwzapalnie, poprawia pracę mózgu oraz wykazuje właściwości antynowotworowe. Pamiętajmy jednak, że co za dużo to niezdrowo. Cynamon w dużych ilościach może powodować poważne zmiany w naszym organizmie. Zobaczcie, to już ostatni kryształ, który dzisiaj wspólnie otworzymy.
No proszę, goździki! Kolejna przyprawa, która znalazła szerokie zastosowanie. Te wysuszone pąki kwiatów są znane z naturalnego łagodzenia bólu zęba i głowy, ale również z odmładzającego wpływu na skórę. O, to coś dla mnie! Pomagają ukoić nerwy oraz ułatwiają zasypianie. Ach, ile wspaniałych rzeczy dowiedzieliśmy się dzisiaj o tych czterech przyprawach. Ale przyznam się, że troszeczkę od tego wszystkiego zgłodniałam. Mam ochotę na odrobinę piegów. Zapraszam Cię, Agnieszko, razem ze mną. Wielki Bajarz udostępnił nam jeden ze swoich portali. Sprawdźmy, gdzie nas przeprowadzi. No tak, mapa myśli, jak cudownie! Mapy myśli to najlepszy sposób na to, aby w łatwy sposób zapamiętać lub zrozumieć skomplikowane kwestie. Pomaga ona poukładać problemy i nadać im odpowiedni porządek. Jak ją wykonać? W centrum zamieszczamy główny problem. Ułatwisz sobie, jeśli zrobisz to w formie rysunku, nawet takiego najprostszego. Dzięki temu uaktywnisz te części mózgu, które są odpowiedzialne za przetwarzanie obrazu i emocji. Z tego centralnego problemu wychodzą promienie, na których wypisane są słowa klucze, opisujące w prosty sposób to, co chcesz zapamiętać. Kolejno od nich wychodzą linie z mniejszymi ważnymi informacjami. Dobrze wybierać sobie takie słowa, które budzą u ciebie jakieś skojarzenia. Ach, co za wspaniały spacer, Agnieszko! Dziękuję, że chciałaś mi towarzyszyć. Dzisiaj na pewno wykonam sobie mapę myśli dotyczącą przypraw i ich zastosowań.